Witajcie moi drodzy, ja jestem S K K F. Jak widzicie, troszeczkę się spociłem, bo właśnie przed chwilą pracowaliśmy ciężko, więc jak nie widzieliście tego filmu, możecie zobaczyć go wcześniej na moim kanale. Tutaj gdzieś będzie adnotacja, więc możecie kliknąć. A dzisiaj zabieramy się za myślenie, bo w mojej poprzedniej pracy nie trzeba było myśleć. I nie wiem, czy kojarzycie taką grę, było coś w stylu Crazy Machines chyba, gdzie trzeba było zbudować szalone konstrukcje, żeby spełnić cel gry. I dzisiaj moim zadaniem będzie coś podobnego. Ja już tutaj tutoriala przeszedłem, więc szybko przez niego przemkniemy niczym burza. Tutaj jak widzicie, to są moje ręce, ja też je widzę w grze, to są jakieś takie kwiatki i chwytawki, trochę dziwnie. I możemy sobie rzeczy przenosić, wydłużać. Szkoda, że w prawdziwym życiu się tak nie da. Wydłużać, zostawiać gdzieś w przestrzeni, możemy sobie łączyć, jakoś się przemieszczać, jak tylko chcemy. No, a ten zabawny piesek, czy cokolwiek za dziwne stworzenie to jest, tego się pozbędziemy, przenosi nas do kolejnych poziomów. I co my musimy tutaj zrobić? Musimy złapać kółko, to jest kółko, słuchajcie, tak, ten zbiornik gazu, czy cokolwiek to jest, to jest kółko. Możemy je sobie powiesić gdzieś w powietrzu, obracać i tak dalej. A, i możemy wcisnąć play tutaj, jak wciśniemy guziczek, to to spada, czyli zaczynają działać prawa fizyki. Jak coś nam się nie podoba, możemy cofnąć. Możemy też do kółeczka dołączać różne dziwne rzeczy, więc trochę taki w sumie scrap mechanic, tylko nie aż tak bardzo zaawansowany. No i czy coś to zmieniło? No zmieniło tyle, że przeszliśmy tutoriala i lecimy dalej niczym burza. Okej, teraz się robi nieco bardziej skomplikowane wszystko, bo mamy tutaj jelly ball, czy jakąś taką galaretkę, którą musimy dostarczyć tam. Więc teraz ziup. Nie, nie ziup. Musimy zbudować... A, musimy zbudować samochód. I tutaj mamy podpowiedź, jak możemy to zbudować, ponieważ jesteśmy jeszcze nubami w tą grę. Słuchajcie, skraszowało nam się po raz trzeci, ale przy okazji możecie zobaczyć moją piękną konstrukcję, która dostarcza tą różową kulkę do różowego prostokąta. I co wam mogę pokazać? Mogę wam pokazać mojego kotka, nie wiem, czy już go przedstawiałem. To jest kotek pierdzioszek, nazwałem go Rafał Fafał. Dobra, tego poziomu jeszcze nie zrobiłem, więc teraz będziemy się razem zastanawiali, jakby to przejść. Oj, proszę państwa, to jest kotek Rafał, a tu jest coś, co jeszcze nie wiem, co robi, ale możemy to założyć chyba na głowę. Wow. Nie wiem, no wy tego nie, nie czujecie, a to jest tak dziwne uczucie, jak sobie zakładacie w wirtualnej rzeczywistości coś na głowę i wam się całkowicie świat zmienia. I tutaj możemy sobie poziomy wybierać, więc jakbyśmy chcieli jakieś bardziej zaawansowane, to też je mamy do dyspozycji. Jakbyśmy chcieli wró- wrócić do początkowych, też je mamy. A tutaj są jakieś moje budowle czy coś. Aha, to jest to, co wcześniej zbudowałem, zobaczcie. Czy ja mogę to sobie przenieść na przykład? Może nie, nie będę tego ruszał lepiej. Dobra, ja to zdejmuję, słuchajcie, boję się tego. Okej, tam mamy źródło, znaczy źródło, miejsce, gdzie musimy dostarczyć kulkę, która jest Gdzie jest kulka? To, to tutaj muszę zrzucić tu, czyli to muszę zrzucić tu. Czy mogę tym rzucić? Nie. Kurczę. Dobra, na pewno postawimy sobie kółko, tak myślę. Kółko będzie jechać. Teraz co robili starożytni rycerze? Starożytni rycerze byli starożytni rycerze? Chyba nie. Ale co robili ci rycerze, co jechali konno i mieli takie kopie? Mieli kopie, doskonale. Sam ze sobą gadam, świetnie. I... O, a co się stanie, jak tak zrobię? Nic ciekawego. Do kółka przypinam, nie, może lepiej to lżejsze. To lżejsze. I co będzie teraz? Okej, to jedzie. To jedzie. Jest dobrze, wydłużymy to. Zrobimy jeszcze drugie tu. I teraz tak, to, to pewnie opadnie na ziemię. Genialne. Ale jakbyśmy zrobili tak? Nie. Jakbyśmy zrobili tak? Aha, to się odgina do tyłu, bo ten, ten jedzie. Mam pomysł. Zróbmy jakąś turbo, słuchajcie, konstrukcję. I weźmiemy dwa koła. Dwa koła. Co teraz? Nie, to nie jest jeszcze to, co mi chodziło. To pękniemy. Tego nie chcę. Weźmiemy sobie to. I weźmiemy te kółeczka, zgliczujemy. Ciekawe, czy się da. Jakbyśmy jedno wsadzili w drugie. Chodź tu, kotku. Rafał, chodź tu. Dobra. Może sobie usiądziemy, będzie wygodniej. Kot czasami może stać tyłem do nas. Co on miał w dup? Ło! Co to jest? Ej, Rafał, czy ja o czymś nie wiem, kolego? Co to jest? Ty, kolego, więc... Uuu. Co to jest? To się odbija. To jest kamera? Dobra, nie wiem. Trochę się zaczynam bać tej gry. Nie wiedziałem, że nas skrywa takie czarne sekrety. Eee, dobra, skorzystamy z podpowiedzi Jacka i użyjemy kotka, który ma coś dziwnego w tylnych częściach ciała. To przypniemy sobie tutaj elegancko, to przypniemy sobie tutaj i wstaję, boję się, że kable zdepczę, więc ostrożnie i wydłużamy to. No jedź, jedź, tylko nie w tą stronę. Trochę to krzywo stoi. Musimy to na pewno poprawić. Nie, coś jest nie tak. A czy te żółte w ogóle da się wywrócić?
Da się.
O, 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 o! Ha! Genialne. Więc zbliżamy się do poziomu, który... Co my tu mamy? A to jest moja minimapa, którą chciałem wyrzucić. Dobra, możemy się jej przyjrzeć. Teraz czeka nas nie lada wyzwanie, bo ja jako chyba owca... Patrzcie, to ja, hej! To ja jako chyba owca. Dobra, muszę przetransportować tego glutka tam. I teraz musimy zrobić coś naprawdę terenowego. I nie wiem, czy kotek Rafał Wpierdzioszek mi w tym pomoże. Może tutaj jakieś e, magiczne myśli do mnie przyjdą? Hej, kolego. Sprawdźmy. Hmm. Nie, nic nie wymyśliłem. Dobrze, ale skoro musimy zrobić coś naprawdę terenowego, to to na pewno potrzebuje koło. Przynajmniej jedno. Skoro mamy koło... Hmm. Zobaczmy, czy koło w ogóle będzie tam do środka wpadać. No dobra, skoro ma być to auto terenowe, to będzie terenowe. Zrobimy taki na początku trochę motocykl i zobaczymy, jak to nam pójdzie. Nie, czekajcie, nie trafiłem sobie tutaj. Dobra, jedziemy. O kurde, przejechało prawie że, ale jakbyśmy to wydłużyli. No, no. No nie, ale możemy tutaj pomyśleć nieszablonowo i sobie wziąć trzecie koło. K, mamy teraz wszystkie kółka pięknie połączone i zobaczmy, co się stanie. No, powiem wam, że mój geniusz czasem mnie zadziwia. Tak nieskromnie powiem. Dobra, Rafał, musisz mi teraz pomóc, bo musimy to umiejscowić tu. Więc potrzebuję twojego niebieskiego patyczka, co ty w ogóle masz dwa ogony? Okej, nie mam pytań. Musimy to przyczepić tu, a to przyczepić tu. I czy to będzie działać? Jedź! <laughs> Dojechałem. Nie wiem, czy to zrobiłem w prawidłowy sposób, ale udało się. Zrobimy sobie ten ostatni poziom. Jeżeli w ogóle byście chcieli jakieś bardziej hardkorowe gry, bo my tutaj się wzięliśmy za takie może troszkę bardziej logiczne. Jakbyście chcieli takie bardziej hardkorowe gry, typu jakieś, nie wiem, strzelanie do zombiaków czy czegoś innego, to możecie pisać w komentarzach, co sugerujecie, a ja sobie poczytam i w ogóle zobaczę, czy wam się podobało. Tych gier jest jeszcze trochę, więc generalnie wybór mamy całkiem spory i myślę, że wam się spodoba. Działa, działa. Dobra, mamy samochodzik. No, kurczę, powiem wam, że to chyba się uda. Haha, dobra, przeszliśmy. Jestem naprawdę dość zdziwiony, bo myślałem, że tutaj będziemy jakąś katapultę robić, a to nie było aż tak trudno. Ale dobra, moi kochani, na dzisiaj to będzie tyle. Tak jak wspomniałem, jak chcecie jakąś kolejną grę na Vive'a, to możecie pisać w komentarzach, ja dla was przygotuję jakiś kolejny materiał. A na dzisiaj to tyle. Koniecznie zostawcie łapkę pod tym materiałem i widzimy się niebawem. Do zobaczenia. Hej!